Chyba ktoś tutaj się zakochał!
Kto? Ja? <laughs> Co ty gadasz?
O, no tak, na pewno nie ty, Jazz.
Let me tell you about the sweetest guy. Every time I see him, I get butterflies. He's got a certain charm, he's got a certain something. And when we are together, I don't worry about nothing. The way he trots into work, the way he swings his mane, the way his cutie mark sparkles makes me go insane. I gotta get closer, show the love that I'm bringing. I can barely contain it, yeah, my heart is singing. I just wanna be your number one pony.
To narka, piękne kucyki. Do zobaczenia.
Pa, Rocky!
O, Jazz kocha Rockiego!
Dobrze, już dobrze. O, chodzi o to, że mam dwa bilety na wystawę Grzywy i Kopyta i chciałabym, żeby Rocky poszedł ze mną.
<laughs> Jak romantycznie!
Ale widujemy się tylko tutaj, w Main Melody. Jak go zapytać? Co powiedzieć?
Bądź bezpośrednia. Jestem pewna, że będzie zachwycony.
Ale bądź romantyczna.
I może zatańczcie.
Ale bądź romantyczna.
Koniecznie zatańczcie.
Już wiem! Musimy wzmocnić twoją pewność siebie. Pomożemy ci w tym! Tada! Oto twoja dzisiejsza randka!
Hola! Jestem senior Rocky!
Możesz poćwiczyć zaproszenie go na wystawę.
Okej.
Wal prosto z mostu i uśmiech.
Hej, Rocky! Zastanawiałam się, czy...
I just wanna be who you wanna love.
Totalnie na luziku. Bądź wyluzowana.
O, hej! Tak sobie myślałam, czy może...
Nie możesz tak po prostu go zapytać. <laughs> Musisz trochę zaszaleć.
I just wanna be your number one pony.
Teraz!
I wanna be your number one pal.
<laughs> Aha, ale Jazz!
I just wanna be your number one, your number one.
Teraz to na stówę jesteś gotowa, co?
Ale mi zaimponowałaś!
O, nie ma opcji, że to zrobię.
O, świetnie ci idzie!
Musimy jeszcze tylko trochę poćwiczyć. Opanujesz to do perfekcji. Od początku, kucyki!
Piskle opuściło gniazdo.
<laughs> Ale emocje! To twój wielki moment, Jazz! Pamiętaj o tym, czego cię uczyłyśmy, a dasz radę!
O, hej, Jazz!
O, ale kopytka! Masz nowy lakier?
O, a ten... Tak, jest całkiem nowy.
O, dziękuję. O? Wow, to było naprawdę... Coś.
Muzyka, muzyka!
A?
Chciałbyś może pójść ze mną?
<laughs> Co tu się dzieje?
To był mój pomysł.
Wszystko w porządku, Jazz? Zachowujesz się jakoś dziwnie.
To bez sensu!
Okej, cel osiągnięty.
O, co to? Dwa bilety na wystawę Grzyw i Kopyt?
Tak, zastanawiałam się, czy może chciałbyś pójść ze mną?
Ale zbieg okoliczności! Też mam dwa bilety i właśnie chciałem zaprosić ciebie.
Naprawdę? Z wielką chęcią? O rany! No nie mogę! Jakie to urocze!